Cześć, ja jestem Diablo i w tym filmiku pokażę wam, jak w prosty sposób zdobyć dobrą broń, wyposażenie oraz trochę kaski w grze Borderlands. Myślę, że tutaj koło 19 levela się dostajecie, chociaż dokładnie nie pamiętam. Jest to lokacja o nazwie Ostatnia Knajpa Lakiego i w tym miejscu właśnie musimy się znajdować, przy tej knajpie. Tutaj w tym momencie w tym miejscu się odradzamy i co musimy wykonać? Są dwa sposoby. Najpierw pokażę wam taki, który zajmuje nieco więcej czasu, ale nieco więcej można nazbierać. Przede wszystkim biegniemy w tym kierunku. Północny wschód, tak to możemy nazwać pewnie. To jest to miejsce na mapie. Biegniemy tutaj i tutaj jest wejście do obozu. Powybijajmy najpierw wszystkich bandytów. Ja wytnę to, żeby ten filmik był jak najkrótszy. Więc wybiję ich i zaraz do was wracam. Ok, wszyscy wyginęli. Nie wiem, czy wam pokazywałem, pewnie nie pokazywałem wam jeszcze ekwipunku. Tutaj można pozbierać wiele takich broni, które całkiem są porządne. Kolor fioletowy, z tego co wiem, to są te bronie najrzadsze. Więc tak, w tym momencie mam przy sobie to i teraz pójdziemy pozbierać. Oni wszyscy wyginęli i zbieramy. Pozbieram to, co się tutaj da. Czasami uda się pozbierać coś więcej. Czasami trochę mniej, ale głównie chodzi o to, że znajdują się tutaj trzy skrzynie z bronią. Czasami oni coś wypuszczą, ci, którzy spadną z góry. Ogólnie na tym poziomie wybijam ich całkiem szybko. Może to trwało minutę, może troszeczkę dłużej, ale nie sądzę. No i teraz szukamy, co po sobie zostawili przeciwnicy. Tutaj jakaś broń, no to jest nieważne. I tak, tutaj mamy pierwszą skrzynię z bronią, a w niej no karabin tutaj zielony, trochę gorszy od tego, który mam. Zabójca, modyfikator klasy, klasa łowca, obrażenia chemiczne i śmiertelny cios. I naboje oczywiście. Dalej kolejna druga skrzynia, która znajduje się w tym miejscu. Kolejna snajperka, gorsza od mojej oczywiście. Ale czasami się, właśnie w tym miejscu znalazłem cały mój ekwipunek aktualny, czyli te wszystkie fioletowe, których teraz używam. Kolejna snajperka. Tutaj skrzynia oczywiście z nabojami, jeśli chcecie sobie pozbierać naboje jeszcze przy okazji. I trzecia skrzynia znajduje się w tym miejscu. Musimy wskoczyć tutaj po oponach do góry. Tutaj przeskakujemy na drugą stronę tego dachu. I tutaj znajduje się trzecia skrzynia z bronią. No i tutaj mamy akurat podwójny dudnik. Super, właściwie broń, właściwie nawet czegoś takiego szukałem.
Bardzo fajna. Podoba mi się. 2 razy 48. No i po tym wszystkim schodzimy tutaj na dół. Oczywiście pozbywamy się tego, czego nie potrzebujemy.
Just can't carry enough.
Tego sobie założę, żeby go przypadkiem nie sprzedać.
Bullets for your favorite gun? Sounds like you need a storage deck upgrade.
I sprzedajemy oczywiście.
Supplies limited.
Tego nie potrzebuję, więc też to sprzedam. I zawsze możemy przy okazji sprawdzić, czy jakaś ciekawa może jest tutaj broń na sprzedaż, czy nie. I w tym momencie wychodzimy z gry. Wracamy do gry. Wracamy do gry. I oczywiście przeciwnicy nam się odrodzili i odrodziły nam się, właściwie odrodziły, bronie się nie mogą odrodzić, ale pojawiły się ponownie bronie w tych wszystkich skrzyniach, więc znowu możemy sobie powtórzyć cały ten akt. Jeżeli nie chcemy latać wszędzie dookoła, to tutaj możemy przebiec na tył i zebrać tylko tą jedną broń. Wtedy bez żadnej walki możemy automatycznie po odrodzeniu się zdobyć dodatkowe bronie. Więc bez biegania możemy robić sobie takie rajdy, że tylko zbieramy tą broń, wyłączamy i znowu biegniemy na tył. Kiedy weszliśmy tam do tyłu, to ten pan nas chyba zauważył. No cóż, w tym filmiku to tyle. Dziękuję wam wszystkim za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.